Dzień dobry, jestem dr Anna Kowalska, ginekolog i specjalista do spraw zdrowia intymnego kobiet. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać o czymś, co może brzmi banalnie, ale może mieć ogromny wpływ na Wasze zdrowie intymne. Czy wiecie, że to, co robicie bezpośrednio po stosunku, może zadecydować o tym, czy będziecie zmagać się z nawracającymi infekcjami pochwy? W mojej praktyce codziennie spotykam się z kobietami, które cierpią z powodu uporczywych infekcji, a często przyczyna tkwi w pozornie niewielkich błędach popełnianych tuż po bliskości. Może myślicie sobie, przecież dbam o higienę, używam odpowiednich produktów. Ale uwierzcie mi, czasami to właśnie te pozornie zdrowe nawyki mogą być największym wrogiem waszego zdrowia intymnego. Zanim przejdziemy dalej, zachęcam Was serdecznie do subskrybowania kanału i napisania w komentarzach, czy to temat, który Was niepokoi, czy może macie jakieś pytania związane z higieną intymną. To pomoże mi tworzyć treści, które naprawdę Wam pomogą. Dzisiaj opowiem Wam o błędach, które popełnia większość kobiet, o tym, jak nasze codzienne nawyki mogą prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych i przede wszystkim, jak tego uniknąć. Zostańcie ze mną do końca, bo informacje, które przekażę, mogą uratować Was przed miesiącami cierpienia. Zacznijmy od tego, co widzę najczęściej w swojej praktyce. Mam pacjentkę, nazwijmy ją Anną, 34 lata. Zdrowa kobieta, która przyszła do mnie z problemem nawracających infekcji drożdżakowych. Pani doktor mówi, robię wszystko, żeby być czysta. Zaraz po stosunku biorę prysznic, myję się dokładnie antybakteryjnym żelem, używam chusteczek nawilżanych. I tutaj, drogie panie, tkwi sedno problemu. Anna robiła dokładnie to, co większość z was prawdopodobnie robi. I to właśnie było przyczyną jej problemów. Pierwszy błąd. Nadmierne mycie bezpośrednio po stosunku. Wiem, że brzmi to przeciwintuitywnie. Przecież chcemy być czyste, prawda? Ale pochwa to nie jest zwykła część ciała. To delikatny ekosystem, w którym panuje precyzyjnie wyregulowane pH około 3,5-4,5. Gdy zaraz po stosunku używamy mydła, żeli antybakteryjnych czy nawet zwykłych żeli pod prysznic, niszczymy tę naturalną równowagę. Co się wtedy dzieje? Zmywamy pożyteczne bakterie z rodzaju Lactobacillus, które stanowią naszą naturalną obronę przed patogenami. To tak, jakbyśmy usunęli strażników z naszej fortecy. Drobnoustroje chorobotwórcze mają wtedy otwartą drogę. Drugi błąd, który obserwuję równie często. Używanie chusteczek nawilżanych na okolice intymne. Wiele producentów reklamuje je jako specjalne do higieny intymnej, ale prawda jest taka, że zawierają one konserwanty, zapachy i substancje, które mogą działać drażniąco. Jedna z moich pacjentek, Katarzyna, używała takich chusteczek po każdym stosunku przez 2 lata. Wynik? Chroniczne stany zapalne, świąd, który nie dawał jej spokoju. Trzeci błąd. Niewłaściwy kierunek mycia.
To może wydawać się oczywiste, ale nadal spotykam kobiety, które myją się od tyłu do przodu. Takie mycie przenosi bakterie z okolic odbytu do wejścia pochwy. E. coli, która naturalnie występuje w jelicie grubym, w pochwie może wywołać poważne infekcje dróg moczowych. Czwarty błąd: pozostawanie w mokrych, wilgotnych ubraniach po stosunku. Jeśli lubicie długie czułości pod prysznicem, a potem zostajecie w ciepłej, wilgotnej łazience, czy nakładacie od razu syntetyczną bieliznę, tworzycie idealne warunki dla rozwoju grzybów. Grzyby uwielbiają ciepło i wilgoć. Piąty błąd, o którym rzadko się mówi, nieoddawanie moczu po stosunku. Wiem, że po bliskości często chce się tylko przytulić i odpocząć. Ale niewypróżnienie pęcherza w ciągu 30 minut po stosunku to prosta droga do zakażeń dróg moczowych. Podczas stosunku bakterie mogą przedostawać się do cewki moczowej, a mocz jest naturalnym sposobem na ich wypłukanie. Mam też pacjentki, które popełniają błąd przeciwny. Oddają mocz bezpośrednio przed stosunkiem. Myślą, że w ten sposób będą czyste. Tymczasem mocz ma właściwości antybakteryjne, a jego obecność w cewce moczowej stanowi dodatkową ochronę. Kolejny błąd. Stosowanie dopowek, nawet tych reklamowanych jako naturalne czy bezpieczne. Pochwa jest samoczyszczącą się narządem. Wprowadzanie dodatkowych substancji, nawet wody, zaburza jej naturalną florę bakteryjną. I ostatni błąd z tej listy – stosowanie lubrykantów na bazie olejów naturalnych, takich jak olej kokosowy. Wiem, że w internecie można przeczytać, że są naturalne i bezpieczne, ale oleje mogą uszkodzić prezerwatywy lateksowe, a także tworzyć środowisko sprzyjające rozwojowi niektórych bakterii. Wszystkie te błędy mają jedno wspólne źródło. Myślenie o pochwie jak o zwykłej części ciała, którą trzeba wyczyścić po stosunku. Tymczasem pochwa ma swoje naturalne mechanizmy oczyszczające i obronne, które działają najlepiej, gdy im nie przeszkadzamy. W następnym rozdziale wyjaśnię Wam dokładnie, co dzieje się w organizmie, gdy popełniamy te błędy i dlaczego konsekwencje mogą być o wiele poważniejsze niż zwykła infekcja drożdżakowa. Teraz wyjaśnię Wam dokładnie, co dzieje się w Waszym organizmie, gdy popełniacie błędy, o których mówiłam w pierwszym rozdziale. To nie są tylko teoretyczne rozważania, to rzeczywiste procesy zachodzące w Waszych ciałach. Zacznijmy od zrozumienia, czym jest zdrowa flora bakteryjna pochwy. W pochwie zdrowej kobiety żyje około 50 różnych gatunków bakterii, ale 95% z nich to pałeczki Lactobacillus. Te bakterie produkują kwas mlekowy, który utrzymuje pH pochwy na poziomie 3,5-4,5. To kwaśne środowisko jest śmiertelne dla większości patogenów. Lactobacillus produkuje także substancje o działaniu przeciwbakteryjnym i przeciwgrzybiczym, bakteriocyny i nadtlenek wodoru. To naturalne antybiotyki, które chronią nas przed infekcjami. Dodatkowo, te pożyteczne bakterie okupują komórki nabłonka pochwy, nie pozwalając patogenom się przyczepiać. Gdy zaraz po stosunku używamy mydła czy żelu antybakteryjnego, niszczymy te pożyteczne bakterie. pH pochwy gwałtownie wzrasta, czasem nawet do 7-8.
W takich alkalicznych warunkach zaczynają się namnażać bakterie chorobotwórcze Gardnerella vaginalis, Prevotella, Mobiluncus. Proces ten nie zachodzi od razu. Pierwszego dnia możecie nie odczuwać żadnych objawów, ale już po 24-48 godzinach zaburzona flora zaczyna dawać o sobie znać. Świąd, piekanie, nietypowa woń to pierwsze sygnały ostrzegawcze. Jeśli ten proces powtarza się regularnie, a tak dzieje się, gdy błędne nawyki stają się rutyną, dochodzi do chronicznych stanów zapalnych. Nabłonek pochwy staje się cieńszy, bardziej podatny na uszkodzenia. Powstaje błędne koło. Im więcej myj się, tym bardziej drażnię nabłonek, tym więcej mam wydzieliny, tym więcej chcę się myć. Mam pacjentkę, Magdalenę, która przez 3 lata zmagała się z tym problemem. Każde zbliżenie kończyło się dla niej 3-dniowym dyskomfortem. Stosowała coraz silniejsze preparaty do higieny intymnej, nie rozumiejąc, że to one były przyczyną jej problemów. Drugi mechanizm to przenoszenie bakterii z okolic odbytu. E. coli, która naturalnie mieszka w jelicie grubym, to najczęstsza przyczyna zakażeń dróg moczowych u kobiet. Gdy myj się od tyłu do przodu, przenosicie te bakterie bezpośrednio do wejścia pochwy i cewki moczowej. E. coli ma specjalne struktury, fimbrie, które pozwalają jej przyczepiać się do ścian cewki moczowej. Jeśli nie oddacie moczu po stosunku, te bakterie mają czas na przyczepienie się i rozpoczęcie infekcji. Dlatego niektóre kobiety cierpią na nawracające zapalenia pęcherza, czasem nawet co miesiąc po stosunku. Trzeci mechanizm dotyczy grzybów, głównie Candida albicans. Te mikroorganizmy naturalnie występują w pochwie w niewielkich ilościach. W zdrowej florze są kontrolowane przez Lactobacillus. Ale gdy flora zostaje zaburzona, grzyby zaczynają się namnażać. Grzyby uwielbiają ciepłe, wilgotne środowisko o wyższym pH. Gdy po stosunku zostajecie w mokrej bieliźnie czy w ciepłej, wilgotnej łazience, tworzycie dla nich idealne warunki. Candida zaczyna tworzyć pseudostrzępki, struktury, które pozwalają jej wnikać głębiej w tkanki. Wtedy infekcja staje się trudniejsza do wyleczenia. Mam pacjentkę, Joannę, która pracuje w biurze i zawsze po wieczornej bliskości od razu wkładała syntetyczną piżamę i szła spać. Przez rok co drugi miesiąc leczyła się na grzybicę. Dopiero gdy zmieniła nawyki, zaczęła nosić bawełnianą bieliznę i dawać sobie czas na wyschnięcie po stosunku, problemy ustąpiły. Czwarty mechanizm to działanie chemicznych substancji zawartych w środkach do higieny. Konserwanty, zapachy, detergenty mogą wywołać kontaktowe zapalenie skóry. Objawy są podobne do infekcji. Świąd, pieczenie, zaczerwienienie. Wiele kobiet błędnie interpretuje te objawy jako infekcje i stosuje przeciwgrzybicze kremy, co jeszcze bardziej pogarsza sytuację. Mit, który nadal funkcjonuje wśród moich pacjentek.
Jeśli mam wydzielinę po stosunku, znaczy, że partner mnie zaraził. To nieprawda. Wydzielina po stosunku to często naturalne oczyszczanie się pochwy. Nasienie ma pH około 7,280, jest alkaliczne. Pochwa naturalnie próbuje przywrócić swoje kwaśne pH, co może powodować zwiększoną wydzielinę przez 24-48 godzin. Kolejny mit. Im częściej się myję, tym zdrowsza jestem. W przypadku pochwy to odwrotnie. Pochwa potrzebuje czasu na regenerację swojej naturalnej flory po każdym zaburzeniu. W następnym rozdziale powiem Wam dokładnie, jak postępować po stosunku, żeby uniknąć wszystkich tych problemów. Teraz przejdę do najważniejszej części. Co robić po stosunku, żeby zachować zdrowie intymne? Te wskazówki opieram na najnowszych badaniach naukowych i 15-letniej praktyce ginekologicznej. Pierwsza i najważniejsza zasada. Oddajcie mocz w ciągu 30 minut po stosunku. To absolutna podstawa profilaktyki zakażeń dróg moczowych. Mocz mechanicznie wypłukuje bakterie, które mogły przedostać się do cewki moczowej podczas stosunku. Nie czekajcie, aż będziecie mieć ochoty. Idźcie do toalety nawet wtedy, gdy nie czujecie naglące parcie. Jeśli macie problemy z oddawaniem moczu po stosunku, co zdarza się niektórym kobietom, wypijcie szklankę wody przed zbliżeniem. Pomoże to wyprodukować wystarczającą ilość moczu. Druga zasada: jeśli chcecie się umyć, zróbcie to delikatnie i właściwie. Użyjcie jedynie ciepłej wody bez żadnych dodatków. Myj się od przodu do tyłu, zawsze w tym kierunku. Unikajcie mydła, żeli pod prysznic, płynów do higieny intymnej. Pochwa nie potrzebuje mydła, wystarcza czysta woda. Jeśli absolutnie czujecie potrzebę użycia czegoś więcej niż wody, wybierzcie preparat o pH zbliżonym do pH pochwy 3,5, 4,5, bez zapachów i konserwantów. Ale uczciwie mówiąc, woda wystarcza w 99% przypadków. Trzecia zasada. Po umyciu delikatnie osuszcie się czystym ręcznikiem, tapując, nie przecierając. Nie używajcie chusteczek nawilżanych, nawet tych do higieny intymnej. Zawierają one substancje, które mogą zaburzyć naturalną florę. Czwarta zasada. Dajcie sobie czas na wyschnięcie przed założeniem bielizny. Ideałem byłoby 10-15 minut w przewiewnej bawełnianej bielizny lub szlafroku. Unikajcie syntetycznych tkanin bezpośrednio po stosunku. Nie przepuszczają one powietrza i tworzą wilgotne środowisko idealne dla grzybów. Piąta zasada. Jeśli używacie prezerwatyw z lubrykantem lub dodatkowych lubrykantów, wybierajcie produkty na bazie wody, bez paraben i bez glikolu. Unikajcie lubrykantów na bazie olejów, zwłaszcza naturalnych jak olej kokosowy. Mogą uszkodzić prezerwatywy i zakłócić równowagę flory bakteryjnej. Szósta zasada. Nie stosujcie dopowek ani irygacji pochwy. Pochwa ma naturalne mechanizmy oczyszczające. Wprowadzanie jakichkolwiek płynów, nawet wody, może zaburzyć ten delikatny ekosystem.
Co robić, gdy zauważycie niepokojące objawy? Świąd, pieczenie, nietypową woń czy wydzielinę nie ignorujcie, ale też nie wpadajcie w panikę. Przede wszystkim przestańcie używać jakichkolwiek środków do higieny intymnej poza czystą wodą. Objawy, które wymagają wizyty u ginekologa: świąd trwający dłużej niż 2 dni, wydzielina o nieprzyjemnej woni, pieczenie podczas oddawania moczu, ból w podbrzuszu, gorączka. Te sygnały mogą wskazywać na infekcję wymagającą leczenia. Nigdy nie stosujcie bez konsultacji lekarskiej przeciwgrzybiczych kremów czy globulek na wszelki wypadek. Samoleczenie może zamaskować objawy poważniejszej infekcji lub doprowadzić do oporności na leki. Teraz o profilaktyce długoterminowej. Noście bawełnianą bieliznę, unikajcie zbyt obcisłego ubrania. Zmieniajcie bieliznę codziennie i zawsze po intensywnym wysiłku fizycznym. W diecie zwróćcie uwagę na probiotyki. Naturalne jogurty, kefiry, kiszona kapusta. Zawierają one lactobacillus, które wspierają zdrową florę pochwy. Unikajcie nadmiaru cukru. Grzyby uwielbiają słodkie środowisko. Jeśli przyjmujecie antybiotyki z jakichkolwiek powodów, koniecznie uzupełnijcie florę bakteryjną probiotykami. Antybiotyki niszczą nie tylko bakterie chorobotwórcze, ale także pożyteczne lactobacillus. Mit, który chcę rozwiać, nie ma czegoś takiego jak za częsty seks jako przyczyna infekcji. Regularny seks z jednym, zdrowym partnerem nie zwiększa ryzyka infekcji. Problemy powstają przez błędne nawyki higieniczne, nie przez częstotliwość zbliżeń. Kolejny mit. Po menopauzie infekcje to norma. Nieprawda. Po menopauzie rzeczywiście spada poziom estrogenów, co może wpływać na florę pochwy, ale właściwe nawyki higieniczne i opieka ginekologiczna pozwalają utrzymać zdrowie intymne w każdym wieku. Pamiętajcie też o higienie partnera. Mężczyźni też powinni myć się przed i po stosunku, ale podobnie jak u kobiet, wystarczy czysta woda. Obrzezanie u mężczyzn zmniejsza ryzyko przenoszenia infekcji, ale nie jest konieczne. Właściwa higiena jest równie skuteczna. Ostatnia, ale bardzo ważna sprawa. Regularne badania ginekologiczne. Cytologia raz w roku, badanie ginekologiczne, rozmowa z lekarzem o waszym zdrowiu intymnym. Wiele problemów można wykryć i leczyć, zanim staną się poważne. Zdrowie intymne to nie temat tabu. To naturalna część dbania o siebie. Im więcej wiecie, tym lepiej możecie o siebie zadbać. Drogie panie, dzisiaj rozmawiałyśmy o czymś, co może wydawać się prozaiczne, ale ma ogromny wpływ na wasze zdrowie i komfort życia. Higiena po stosunku to nieskomplikowana nauka. To kilka prostych zasad, które mogą uchronić was przed miesiącami cierpienia. Przypomnę najważniejsze punkty. Oddawanie moczu w ciągu 30 minut po stosunku, mycie się jedynie czystą wodą od przodu do tyłu, noszenie przewiewnej bawełnianej bielizny i unikanie chemicznych środków do higieny intymnej. To naprawdę tak proste. Chcę, żebyście pamiętały, że wasza pochwa to mądry organ, który potrafi o siebie zadbać. Nie potrzebuje agresywnych środków czyszczących czy chemicznych wspomagaczy. Potrzebuje jedynie, żebyście jej nie przeszkadzały w naturalnych procesach.
Jeśli przez lata robiłyście błędy, o których mówiłam, nie martwcie się. Wasza flora bakteryjna ma zdolność regeneracji. Wystarczy zmienić nawyki, a w ciągu kilku tygodni zauważycie różnicę. Pamiętajcie też, że każda kobieta jest inna. Jeśli macie wątpliwości czy niepokojące objawy, zawsze skonsultujcie się z ginekologiem. Nie ma pytań głupich, jeśli chodzi o wasze zdrowie. Jeśli ten film był dla was pomocny, bardzo proszę o subskrybowanie kanału. Zostawcie komentarz. Napiszcie, czy ten temat was niepokoił, czy może macie pytania o inne aspekty zdrowia intymnego. Wasze komentarze pomagają mi tworzyć treści, które naprawdę wam pomagają. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółkami, siostrami, córkami. Zdrowie intymne to temat, o którym powinnyśmy rozmawiać otwarcie. Im więcej kobiet będzie miało dostęp do rzetelnej wiedzy medycznej, tym mniej będzie niepotrzebnego cierpienia. Dbajcie o siebie, słuchajcie swojego ciała i pamiętajcie, zasługujecie na zdrowie i komfort w każdym aspekcie życia. Do zobaczenia w następnym filmie.